Słusznie, tak, tak, kolega z tyłu słusznie wspomniał, miło byłoby się przedstawić, więc niniejszym to uczynię. E, nazywam się Piotr Derkacz, jestem obecnym prezesem Stowarzyszenia Klub Fantastyki Druga Era. Ale jeszcze nie skończyłem. <laughs> E, byłem także...
Ale wybory nie. To się może zmienić.
E, brałem udział w organizacji praktycznie wszystkich Pyrkonów i jeśli chodzi o kilka spośród nich, to byłem nawet koordynatorem lub współkoordynatorem. E, a zawodowo zajmuję się nieruchomościami. Dobra. E, razem z nami jest także znany i lubiany Michał Misiek Karzyński, obecny wiceprezes klubu. I ale będą wybory, będą wybory.
Chociaż w grudniu wybory.
Będą wy... Słuchaj, czy mogę cię poprosić, że jak tak zrobię, to będziesz klikał? Bo ja mam trochę daleko. Tu? Tak? Ale jeszcze nie. Jeszcze nie. Dobra. Okej. Okay. Proszę. Teraz masz kliknąć? Dobra. Czyli <laughs> zaczniemy, zaczniemy od samego początku, czyli od kwestii definicji, co to jest konwent.
O Boże, że jeszcze na studia.
A więc konwent, proszę szanownych e, uczestników, jest to zjazd miłośników fantastyki, który to zjazd trwa dzień, dwa, trzy lub cztery, zazwyczaj między dwa a trzy, chociaż bywają e, dłuższe, odbywający się e, zazwyczaj w szkole lub w domu, w domu kultury. E, takie konwenty gromadzą od kilkudziesięciu uczestników e, aż do paru tysięcy. Bywają konwenty e, ogólnofantastyczne, bywają także konwenty sprofilowane. Dobrze, klikamy. Otóż e, jakbyście się przejrzeli, przejrzeli liście konwentów dostępnych w internecie, czy stronom internetowym konwentów, to by się okazało, że właściwie w każdy weekend w Polsce gdzieś jakiś konwent się odbywa, tak? Czasami są to konwenty duże, takie jak Pyrkon, Polkon, Falkon czy Awangarda, a czasami są to małe, lokalne imprezy organizowane przez jakieś kluby zrzeszone przy domu, domu kultury tam w spółdzielni X w Wólce Podhalańskiej. Więc jak ktoś by bardzo chciał, to co tydzień mógłby w podobnej tego typu imprezie uczestniczyć. I co sprawia, jeszcze raziczek, że ludzie jeżdżą na takie imprezy? Zrobiliśmy kiedyś ankietę, żeby wyłowić właśnie te powody, dla których ludzie na konwenty jeżdżą. I takim przewijającym się dominującym motywem było chęć ciekawego i banalnego spędzenia czasu. No.
Także motywacją do przyjechania na konwent było poszerzenie swoich zainteresowań. O! Witamy śmietankę organizacyjną.
Była kożuszek.
<laughs> Dobra, proszę, klikamy. Spotkanie twórców fantastyki. Cechą charakterystyczną konwentów jest to, że można na nich spotkać twórców, a zwłaszcza można spotkać pisarzy, którzy tworzą literaturę fantastyczną. Okej, klikamy dalej. A także bardzo istotnym aspektem są cele towarzyskie, czyli jak to się mówi, jeździmy na konwenty dla znajomych w celach towarzyskich. Na pierwszych konwentach jesteśmy szczerze zainteresowani programem, ale na następnych konwentach nagle się okazuje, że w sumie na trzynastą umówiłem się, umówiłem się, że pójdziemy na piwo, potem umówiłem się, że pogramy razem w coś, a potem, że spotkamy znajomymi i tak nagle, kurde, jest dwudziesta, skończy się program i <laughs> poza tym, żeśmy pogadali, pili piwo, to nic więcej żeśmy nie zrobili. I to też jest istotny element właśnie takiego życia konwentowego. Dobra, klikamy. Kto to wszystko organizuje, tak? Otóż...
Ona, ona.
Nie, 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 nie.
Kto to organizuje?
Dropbox to nie jest twoja chwila.
Połączenie z internetem nie jest nam potrzebne w tym momencie. No więc zazwyczaj e, konwenty organizują grupy fanów. Bądź to zrzeszone, bądź działające nieformalnie. Mogę jako przykład podać nasze stowarzyszenie. Funkcjonujemy w Poznaniu od dziewięćdziesiątego siódmego roku i początkowo działaliśmy jako organizacja studencka, taka nieformalna przy Akademii Ekonomicznej. Dopiero w dwa tysiące czwartym roku zarejestrowaliśmy się jako stowarzyszenie, uzyskaliśmy osobowość prawną. Ale to w sumie nam nie za bardzo przeszkadzało w organizacji imprez, bo od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku już jakieś imprezy e, robiliśmy.
Prezes? Dobrze
Tak?
Więcej o drugiej erze jutro o dziesiątej.
usłyszałem?
Tak, tak, co?
Do, nie przesłyszałem się?
Tak.
Organizają, organizują grupy chamów?
Fanów.
Ale to to samo.
A, sorry, mam zapalenie ucha.
Okej. Okay. I co jest warte podkreślenia, e, ludzie, którzy organizują tego typu imprezy, robią to zupełnie wolontariacko, tak? Czyli dla przyjemności organizowania i dla innych sobie <laughs> znanych celów, tak?
Punkt dla, dla punktów lansu.
Na przykład Paszko mówi, że robi to dla punktów lansu. Czymkolwiek te punkty lansu są. Ma Paszko jakiś rejestr?
E, nie, ale to nie trzeba mieć rejestru, to po prostu widać czuć jak aura.
Rozumiem, rozumiem.
Znaczy, po prostu śmierdzisz, ale...
Dobrze, adrem, bo się, bo się na to lekcja rozwlecze za bardzo. Okej. Okay. Czasami zdarza się, że w organizacji tego typu imprez biorą udział różne jednostki, nazwijmy to samorządowe. Przykładowo tegoroczny Polkon współorganizował, współorganizował Centrum Kultury Zamek, taka jednostka samorządowa.
We Wrocławiu, żeby nie było.
Tak,
Tak, we Wrocławiu, tak, byłem.
Nie, powiedziałeś to Centrum Kultury Zamek, więc może się wydawać wszystkim, że poznański.
Nazwę, że to poznałem to pewnie.
Jak do tej pory były także próby e, robienia komercyjnego konwentu.
Tak.
W Krakowie Kulkony mniej więcej były organizowane
W Krakowie Konkwesty, we Wrocławiu Kulkony Wolontariacko.
Conquesty. O właśnie, tak, tak, dziękuję. Dlatego wziąłem Miśka jako pomocnika, jako pamięć taką zewnętrzną.
W tym roku nie było Kulkonu.
Aczkolwiek, jeśli chodzi o konwenty, jeśli chodzi o konwenty organizowane komercyjnie, to raczej jest to wyjątek niż reguła.
Odwołali.
Jest jeszcze e, jedna impreza, Festiwal Fantastyki w Nidzicy, organizowany przez wydawnictwo Solaris. To jest też jedna z niewielu imprez komercyjnie organizowanych. Ale przeważająca większość tych imprez, dziewięćdziesiąt parę procent, są imprezy robione wolontariacko przez fanów dla fanów.
Nie.
Dobra, klikamy, panie Miśku. Okej, dobra. Gdybym miał użyć jednego słowa, które charakteryzuje konwenty, to to byłaby różnorodność. Na konwentach przyjeżdżają ludzie, których rajcuje fantastyka pod różnymi postaciami. Teraz będziemy klikali. O. Mamy miłośników mangi, mamy miłośników gier komputerowych, taka co fotki z Pyrkonu. O, mamy miłośników
Banga.
O. Są miłośnicy Star Warsów i tak dalej, i tak dalej.
I skalnych troli.
Okej. Okej. Tak wspomniałem, jak jedziecie na... Okej, dziękuję. Jak jedziecie na swój pierwszy konwent, to jedziecie na ten konwent zasadniczo dla programu. I konwenty wyrosły tak naprawdę ze spotkań miłośników literatury fantastycznej. Więc takim zasadniczym i dominującym punktem, punktami są spotkania z twórcami fantastyki, są spotkania z wydawcami fantastyki, z krytykami, prelekcje tworzone przez fanów zainteresowanych twórczością danego autora. Potem do tych konwentów takich literackich dołączyły gry fabularne i larpy, więc ten program się wzbogacił. Równolegle na wielu konwentach obecne są bloki filmowo-multimedialne, czyli prelekcje i spotkania poświęcone filmowi. Zazwyczaj na konwentach także można wziąć udział w konkursach. Są to konkursy organizowane przez fanów danego tematu, czyli na przykład miłośnicy serialu Firefly czy miłośnicy Gwiezdnych Wojen urządzają konkursy dla pozostałych uczestników z wiedzy o danym uniwersum. I w takich konkursach można wygrać nagrody, a jakże? Zazwyczaj są to nagrody fundowane przez sponsorów, którzy, yy, którzy wspomagają daną imprezę. O finansowaniu i sponsorach to jeszcze, to jeszcze mm, pogadamy. E, dalej. E, z czasem jak się upowszechniły, o, tak mamy przykład e, gier, to jest turniej e, gry karcianej World of Warcraft. E, gry coraz, e, coraz mocniej są obecne na, na konwentach, nie tylko gry, e, gry fabularne i larpy, także gry karciane, e, gry bitewne, gry komputerowe i gry planszowe, które, które zyskują coraz to większą e, popularność. I takim mm, elementem, który się pojawia na coraz większej ilości imprez, jest tak zwany Games Room, czyli miejsce, gdzie można wypożyczyć planszówkę, taką planszówkę sobie pograć, a co więcej, e, znajdzie się zawsze ktoś, kto wytłumaczy zasady tej planszówki. Okej. Co tam dalej jest? O właśnie, mamy turnieje gier komputerowych. O, okej. To jeszcze zanim dojdziemy, z czego jest to finansowane, ile to kosztuje i dlaczego tak, tak mało. Tak wspomniałem, program konwentów jest zazwyczaj tworzony przez fanów danego tematu. I czasami ci fani danego tematu zaprzęgają swoją wiedzę zawodową do tego, żeby, żeby wytłumaczyć pewne kwestie. Na przykład mamy pana Huberata, pisarza, a jednocześnie fizyka i chemika, który miał cykl prelekcji poświęconych temu, na ile to, co się dzieje w powieściach fantastycznych i fantasy, jest możliwe z punktu widzenia naszej wiedzy, którą mamy fizycznej i chemicznej. I przykładowo udowadniał, że istnienie smoków jest niemożliwe i istnienie krasnoludków jest niemożliwe. Bowiem chemia naszego ciała jest i prawa fizyki są takie, a nie inne, że krasnoludki dostałyby zawału i by umarły, <laughs> bo są w czystych rozmiarach. Z kolei e, sposób funkcjonowania mięśni jest taki, że e, nie są w stanie udźwignąć takiej dużej masy jak masa, masa smoka. Tak, przy, przy, za, przy założeniu, że obowiązują takie prawa fizyki, jak nas obowiązują. Okej.
To, to, to o czym dąży prezes, to to, że owszem, fani prowadzą prelekcje, natomiast są też fani profesjonaliści. Oni najpierw zostali profesjonalistami, a potem zorientowali się, że, że tą swoją wiedzę można też przekuć na, na wiedzę, znaczy na prelekcje na konwentach fantastyki. Dlatego też współpracujemy cały czas z UAM-em czy z innymi uczelniami i zapraszamy ich na, na Pyrkony, żeby prowadzili prelekcje. Nawet jeśli pozornie ich tytuły mogą wydawać się niezwiązane z, z fantastyką, to, to po prostu prelekcje okazuje się, że mają bardzo dużo wspólnego czy, czy z fantasy, czy, czy z science fiction.
Pamiętam, że mi pokazywałaś program.
Okej. Tak jak wspomnieliśmy, <clears throat> konwenty organizowane są wolontariacko. No ale nie wszystkie koszty związane z imprezą da radę zastąpić darmową pracą ludzką. Trzeba wynająć miejsce na imprezę. Oczywiście niewielkie konwenty oraz konwenty, które mają dobre wtyki, mogą załatwić sobie miejsce za darmo. Zazwyczaj jednak tak nie jest. Zazwyczaj za miejsce, za wynajęcie miejsca trzeba zapłacić. Jest to najpoważniejszy koszt w budżecie każdej imprezy i zawsze znalezienie miejsca na imprezę jest pierwszym podstawowym problemem, jaki muszą rozwiązać organizatorzy konwentu. Tak? Otóż Sam pamiętam historię, jak podczas pierwszych konwentów szukaliśmy miejsca dla, dla Pyrkonu i kolędowaliśmy po dyrektorach szkół w Poznaniu, tłumacząc im, czym jest fantastyka, na co my to właśnie potrzebujemy i byłoby fajnie, gdyby ta szkoła była na całą dobę i gdyby można było się w nocy wyspać w tej szkole. Widzieliśmy, jak te oczy się robią coraz bardziej okrągłe, coraz bardziej okrągłe i błąkali, nie, jednak nie, nie. No i w sumie
Możemy wam udostępnić od trzynastej do siedemnastej.
możemy wam udostępnić jedną salę od trzynastej do osiemnastej, a wtedy będę stał na galeryjce i patrzył, co się dzieje na tej sali gimnastycznej. Taka była propozycja dyrektora z jednej z szkół w Poznaniu. No i pierwszą szkołą, którą wynajęliśmy na Dębcu na ulicy Łozowej, udało się wynająć tylko dlatego, że jeden z organizatorów, kolega Maciej Biały, był pupilkiem pani dyrektor za czasów, kiedy w tej szkole się uczył jako, jako dzieciak. No i on poszedł i nas niejako zarekomendował. No i dzięki tej rekomendacji udało się tą pierwszą imprezę zorganizować i okazało się...
Pani powiedziała, że nie do końca rozumie i nie ma przekonania, ale mu zaufa.
A mu zaufał. No i okazało się, że to wcale nie jest coś strasznego, że wpuścić ludzi do, do szkoły na dwa i pół dnia, to, to zniszczenia zazwyczaj są e, symboliczne, tak? Wynikające z tego, z jakiejś nieuwagi, nie wiem, ktoś usiądzie na parapecie, bo nie było miejsca w klasie szkolnej i strąci kwiatka, tak? Coś na przykład, e, no nie, były przypadki, że ktoś ukradł portret Kazimierza Wielkiego. <laughs>
Odkręcił ubikację.
Albo odkręcił... <laughs> e, rok temu na...
Pozytywa, słuchajcie, jak dwa lata temu czy trzy wynajmowaliśmy trzecią szkołę już na Dębcu, to pani dyrektor powiedziała, to wy jesteście tą bandą przebierańców z marca. No oczywiście, jasne, wszystko mamy, co tylko chcecie, nie? I pani nam wynajęła dokładnie tyle, ile chcieliśmy, to co chcieliśmy, w takich godzinach jak chcieliśmy.
Tak, e, tak wspomniałem, początki naszych imprez, e, początki naszej imprezy były na Dębcu w jednej ze szkół podstawowych. Potem e, rozszerzyliśmy e, teren konwentu o sąsiednie gimnazjum, a potem przeszliśmy do trzeciej szkoły. No i w tej szkole te, spotkało nas takie przy, przyjęcie, o którym mi się wspomniał. Dobra, ale do finansów. Czyli jest grupa kosztów, które są nie do uniknięcia, tak? Trzeba zapłacić za miejsce. Dalej, kolejnym takim istotnym kosztem są wszelkiego rodzaju zwroty kosztów dla ludzi, którzy coś robią, tak? Mamy gości, którzy przyjeżdżają z Wrocławia, z Warszawy, z Gdańska, przyjeżdżają za darmo, tak? No ale mówią, kurczę, no chociaż dajcie mi na bilet i dajcie mi się gdzieś przespać w tym Poznaniu, nie? No i jak uzbieramy to wszystko do kupy, to się zbierają jakieś poważne koszty. Dalej, następnym kosztem istotnym z punktu widzenia organizacji konwentu są koszty poligrafii. Każdy uczestnik konwentu, który przychodzi na imprezę, chciałby dostać jakąś informację, ok, ale co tu się dzieje, gdzie tu są jakieś sale, gdzie tu można coś zjeść, gdzie można wypić, gdzie tu się pojawiają punkty programu. No i to wszystko się składa na informator konwentowy. Podczas, dla małych imprez ten informator konwentowy to są dwie skserowane kartki A cztery złożone na pół, tak? Ale dla większych imprez Tak, na przykład Pyrkon czy Polkon, no to takie informatory to są takie książeczki stustronicowe. No i wydrukowanie takiej książeczki w odpowiedniej ilości egzemplarzy, żeby każdy spodziewany uczestnik konwentu ją dostał, no to są już jakieś
Dziesiątki tysięcy złotych, no.
Tak. No i przede wszystkim konwent finansuje się z wpłat uczestników, tak? Czyli jeśli uczestnicy dopiszą i przyjdą, to organizatorzy będą mieli za co zapłacić. Z czego zapłacić? Jeśli się tak okaże, że nie dopiszą uczestnicy, no to jest problem, tak? Bo tak, narobiliśmy się pół roku albo i rok, kupa roboty darmowej, a okazało się jeszcze, że musimy z własnej kieszeni dołożyć, żeby imprezę zamknąć, tak?
Były takie przypadki.
Polkon dwa tysiące
I to są przypadki znane w fandomie, że konwenty, pomimo tego, że były udane, no to jednak gdzieś tam coś z kasą nie zagrało. Albo na przykład źle budżet sporządzili, albo tego budżetu w ogóle nie było, bo będzie, a jakoś tam będzie, nie? My w klubie w Poznaniu kładziemy nacisk na to, żeby do tych imprez, oprócz tego, że dokładamy rok własnej pracy darmowej, żeby jeszcze własnych pieniędzy do tego nie dokładać, nie? Na razie odpukać nam się to, nam się to udaje. Większe imprezy, albo imprezy nawet średniego kalibru, mogą liczyć na wsparcie sponsorów. W znakomitej większości są to tak zwani sponsorzy branżowi. Są to firmy, które wydają książki fantastyczne, wydają komiksy, wydają gry, produkują koszulki, jakąś inną odzież, biżuterię. I te firmy w zamian za to, że mogą się zareklamować na konwencie, albo zareklamować na stronie internetowej konwentu, albo wystawić swoje stoisko ze sprzedażą swoich produktów, tak tutaj możemy zaobserwować, dają jakieś w barterze, dają swoje produkty, które potem organizatorzy dają na nagrody w konkursach, tak? Więc wszyscy są zadowoleni. Czasami zdarza się tak, że uda się pozyskać takiego sponsora, który oprócz tego, że da swoje produkty, to także da jakąś gotówkę, tak? Bo tak już wspomnieliśmy, za wydrukowanie informatorów nie zapłacimy gadżetami od sponsorów. Bywają przypadki, że udaje się znaleźć sponsora zupełnie niebranżowego, tak? W stylu, nie wiem, mleczarnia albo zakład samochodowy, który da kasę. Czasami jak przewertujecie e, strony internetowe konwentów, takie rzeczy się zdarzają.
Hurtownia euro.
Dlaczego się to zdarza? A, bo wujek ma warsztat samochodowy, ciocia jest dyrektorem mleczarni. I takimi kanałami to się udaje załatwić jakąś tam kasę dla konwentu. Od jakiegoś czasu pojawiły się także możliwości y, uzyskiwania dotacji przez konwenty, przez wydziały kultury na różnych szczeblach. Można zwracać się po dotacje do Wydziałów Kultury Urzędów Miast. Można zwracać się po dotacje do Wydziałów Kultury Urzędów Marszałkowskich. Ha! Nawet można się zwracać po dotacje do ministra kultury, który czasami w swojej wielkiej łaskawości coś da.
Udało się w tym roku Pyrkonowi taką dotację uzyskać, z czego jesteśmy bardzo wdzięczni, bo to jest coś, co nam, tak to się ładnie mówi, domyka budżet. Nie? Niby to nie są duże pieniądze w skali, w skali imprezy, bo tak wspomnieliśmy, gro pieniędzy pochodzi z tych wejściówek, z biletów, no to jednak to jest ten język uwagi, który, spra- który sprawia, że nie dołożyliśmy w tym roku, nie? I wszyscy są zadowoleni. Okej, o czym to jeszcze nie powiedziałem. No dobrze. A. Jest nadzieja dla konwentów, że będzie może trochę łatwiej pozyskać środki finansowe, dlatego że fantastyka, zgodnie z naszymi spostrzeżeniami, trochę z getta zaczyna wychodzić, tak? Ona się stała taką istotnym elementem popkultury, jak jeszcze dziesięć czy kilkanaście lat temu e, fantastyka nie była zbyt popularna, e, nikt nie twierdził, że fantastyka, nikt nie porywał się na zarobienie na fantastyce, po czym pojawiły się na przykład Władca Pierścieni się pojawił jako trylogia sfilmowana i nagle firmy, które miały siano, zobaczyły, kurde, to się da zarobić całkiem nieźle, nie? Mam teraz Grę o Tron i co ciekawie, e, duża grupa ludzi, których interesują, których właśnie zainteresowała fantastyka poprzez tego typu takie produkcje wysokobudżetowe, nawet nie wie, że ich fantastyka interesuje, nie? I tu dla nas zadanie, żeby do nich dotrzeć. Okej, jedziemy dalej. O! To, to jest taki mały żarcik. Mały żarcik, tak? Proszę się w spokoju ducha zapoznać. <laughs>
Tak, na Facebooku.
Okej. Jak to się robi? W sensie, jak organizuje się konwent? Jak to się dzieje, że zbiera się grupa ludzi, coś tam spotykają się, szepczą gdzieś tam w knajpie przy piwku, potem gdzieś tam przy komputerze trochę się wymieniają i bach, jest konwent, nie? No już tak. Tak wspomnieliśmy, potrzebna jest grupa ludzi inicjatywna, która pociągnie to wszystko